Cześć! Mam na imię Paulina Świętek, w internecie działam pod hasłem Skuteczne Rysowanie, a na Facebooku prowadzę grupę Nowoczesna kaligrafia dla każdego. To nagranie jest pierwszym nagraniem z serii czterech w ramach wyzwania cztery kroje w cztery tygodnie. Jest to już szósta edycja tego wyzwania, więc wiele już mamy przepracowane. Wiemy, jak świetne jest to wyzwanie, jak wiele osób się w nie za każdym razem angażuje. Wiem też, że nagrody Was motywują, więc chętnie je też dokładam do tego wyzwania. A dla tych osób, które jeszcze nigdy nie brały udziału w wyzwaniu cztery kroje w cztery tygodnie, pozwólcie, że przypomnę Wam trochę zasady. Wyzwanie polega na tym, że uczymy się, jak sama nazwa mówi, czterech krojów w cztery tygodnie. W każdy poniedziałek w lipcu będę publikować na grupie Nowoczesna kaligrafia dla każdego oraz na swoim kanale YouTube Skuteczne Rysowanie Paulina Świętek lekcje wideo, w której będę pokazywać krok po kroku, jak narysować konkretny jak, krój liter. Następnie przez siedem dni e, codziennie na mojej grupie będzie pojawiać się post, pod którym publikujemy swoje prace. I to jest bardzo ważne. Dlaczego? Bo to jest właśnie magia tego wyzwania, że e, nawzajem się motywujemy, dzięki tym codziennym postom przypominamy sobie, że w ogóle takie wyzwanie istnieje i jest tam też moc inspiracji. Wiele osób wrzuca za każdym razem e, świetne prace, na podstawie nich są robione kolejne prace, więc to jest bardzo ważny element e, tego wyzwania, aby publikować swoje prace. E, nawet jeśli dopiero jesteście początkujący, też bardzo zachęcam Was do tego, żebyście publikowały swoje prace, bo wtedy trochę nie żyjemy w takiej bańce, że publikowane są tylko te najlepsze i wtedy nam się wydaje, że my mocno odbiegamy, podczas gdy każdy kiedyś zaczynał, więc zdecydowanie nie macie się e, czym martwić. Zachęcam Was do tego, żebyście publikowali swoje prace pod codziennymi postami. Dla najaktywniejszych osób w wyzwaniu przygotowałam nagrody. Nagrody będą sponsorowane przez dziewczyny, rewelacyjne dziewczyny z Przetwórni e, Wspomnień. Jeśli jeszcze o niej nie słyszałyście, to e, sprawdźcie e, na pewno. Już tak dawno nie organizowałam tego wyzwania, że muszę sprawdzić, co ja jeszcze powinnam Wam powiedzieć. Mówiłam Wam o codziennych postach, mówiłam o tym, że będzie w każdy poniedziałek nowa lekcja e, wideo. Jest hashtag cztery kroje w cztery tygodnie, więc jeśli publikujecie swoje prace na przykład na Instagramie, to zachęcam Was do używania tego hashtagu, do e, oznaczania mnie. Ja chętnie będę publikować też Wasze e, prace. Gdzie możecie pisać? E, tak naprawdę zwykły e, zeszyt już Wam wystarczy. Kroje są przygotowane tak, żeby nie trzeba było żadnych profesjonalnych narzędzi, ani i żeby były dobre dla początkujących. E, No i chyba tyle. Mam nadzieję, że będzie to dla Was świetna zabawa. Teraz już przyłączam widok kamery i zapraszam Was na pierwszą lekcję.
Krój, który wybrałam na pierwszy tydzień wyzwania cztery kroje w cztery tygodnie, jest dość ozdobny, więc on nie nada się na pewno na jakieś długie sentencje, ale świetnie wyróżni pojedyncze słowo w waszym całym zdaniu, więc tak będę też rekomendować używanie go. Na start ja zawsze polecam, żeby za, przy pierwszym spotkaniu z danym nowym krojem to w ogóle najlepszy zestaw to jest tak naprawdę kartka w kratkę, która wyznacza nam wysokości liter, dba o to, żeby te litery były w linii. To oczywiście nie jest coś obowiązkowego, ale mi to zawsze pomaga i ja zazwyczaj startuję właśnie z kartką w kratkę. Często używam ołówka na samym początku, linijka zależnie od kroju i jakiś cienkopis później do wykończenia liter. No i myślę, że możemy zaczynać. Dzisiaj jeszcze mogą przydać się inne narzędzia, ale o tym może za chwilę. Przygotowałam też taką fajną wskazówkę, którą pokażę Wam pewnie gdzieś tam pod koniec tego filmiku, więc oglądajcie czujnie. No to zaczynamy. Ja nie, zależnie od kroju, czasami nie ćwiczę tych krojów wcześniej, zanim Wam powiem, więc nie zawsze yy, yy, mam je przećwiczone, więc nie zawsze wiem, na jakie wysokości je robić. No to tutaj przećwiczmy, spróbujmy sobie tak. Ja mam te kratki, które mi ułatwiają znacznie. Moje A spróbuję zrobić na cztery kratki. To będzie taki trójkąt, który będzie się tutaj dość mocno otwierał, z taką wznoszącą się linią w górę. I teraz to, co będzie się przeplatać w każdej literze i co sprawia, że ten krój jest taki spójny, będziemy takie listki tworzyć tutaj przy tych literkach, które mogą być najpierw taką wychodzącą. O, ee. Tutaj te listki to już jak Wam wyjdą. E, może ja napiszę pierwsze trzy litery. Teraz, jak widzicie, ja używam e, linijki. E, tutaj teraz literka B, może wpiszemy ją. Tu będzie trochę wychodzić, to u góry też. No, ołówek nam tutaj początki bardzo ułatwia, bo jak widzicie, ja tutaj trochę kombinuję z tymi Gdzie te listki będziecie dawać, to też może zależeć od Was. Takie pękate C teraz zrobimy. Więc tutaj, jeśli macie inny pomysł, testujcie. Będziemy przez cały tydzień teraz ćwiczyć ten krój, więc jeśli będziecie miały jakieś inne pomysły, chętnie będziemy się nimi inspirować. Więc ja teraz kończę już trzecią literkę i jak ją skończę, to spróbujemy teraz zobaczyć, jak te literki będą wyglądać, gdy je pogrubimy. Zaczniemy może od tej mojej literki A. Kreseczka w dół, druga kreseczka w dół. Teraz tu pilnujcie przy takich literach. Ten krój będzie tak elegancko wyglądał, jeśli będziecie używać faktycznie linijki, dbać o to, żeby te linie były proste. Tutaj na przykład w takich wykończeniach szerokość tej linii powinna być taka sama jak szerokość tej linii. No i teraz kreseczka w górę, taki pewniejszy ruch. No i teraz takim właśnie przy użyciu cienkopisu dorysowujemy listki. Z listkami wiem, że niektórzy mogą mieć problem. To dlatego właśnie na sam koniec jeszcze wideo pokażę Wam, jak można sobie trochę to rysowanie tych listków ułatwić. Będziemy testować też inne narzędzia. No to przechodzę teraz do literki P, kreseczka w dół. Teraz tutaj trochę wychodzę i dorysowujemy listki. Tutaj ja zaczęłam tak yy, prościej, czyli po prostu przy użyciu, yy, może te listki gdzieś tutaj jeszcze dodamy czarnych kolorów, ale nikt wcale nie powiedział, że te listki mogą być zielone, żeby to od razu było widać, że to jest, że to są listki. No to teraz literka C. Taka tutaj się starajcie, żeby ona była dosyć okrąglutka. I znowu wychodzimy z naszymi listkami. Ja je maluję w ten sposób, że najpierw tak jakby troszkę robię gałązki i dopiero z tej gałązki wychodzi mi listek. Mamy literkę C, literka D. I tutaj może od razu to pod B jeszcze, bo widziałam różne wersje też tego kroju i może wezmę z powrotem do ręki ołówek.
I teraz literkę B jeszcze pokażę Wam w takiej wersji, że też możecie sobie ją, mając ołówek, to naszkicować w całości, ale później przy wypełnianiu, przy używaniu już tego finalnego narzędzia, nie będziemy uzupełniać wszystkich tych linii, tylko zrobimy na przykład tą u góry, więc tutaj sobie prowadzę tą linię, wiem, że ona idzie mi tutaj do środka, prowadzę tą linię w dół, ale tutaj już prowadzę tylko linię w ten sposób i tu resztę domalowuję same listki. I tak zobaczycie, że to będzie wyglądać dalej jak, jak B, mimo że nie będzie miało to tutaj tej kreseczki, więc to jest bardzo fajny zabieg, żeby tak urozmaicić te, te literki, więc dowolnie możecie sobie, akurat ja przez to, że wybrałam e, tego listka tak tutaj do góry, to dalej, mm, dalej mi te e, literki wyszły podobnie. No to teraz literka D, kształt, on ma być taki jak szerokość jak literka C, czyli to będzie tak na dwa i pół. Więc ja sobie tutaj dwa i pół to jest tutaj. Naprawdę polecam Wam używanie ołówka. I teraz domalowuję sobie te listki. Tutaj, tutaj. Pamiętajcie, że to, co ja teraz Wam pokazuję, to tak naprawdę powinna być tylko inspiracja do dalszej Waszej e, zabawy. Wcale nie musicie się e, trzymać bardzo o, s-, m, tego, jak ja robię te literki. Możecie potra-, potraktować je jako taką luźną inspirację, a same już kombinować dalej. No wiemy, że ten tydzień to będzie taki tydzień z motywem takim roślinnym i, i natura, więc pewnie będą się pojawiać jakieś zielone kolory, bo tak jak właśnie mówiłam, tutaj wcale też te literki nie muszą być tylko czarne. A, B, C, D, literka E, nikogo nie zaskoczę. Prowadzę linię w dół. Teraz linia w dół. Ponieważ tutaj w A mieliśmy taką kreseczkę w górę wznoszącą, to lekko w E możemy mieć taką, tu sobie początek zarysujemy, ale ta kreseczka może tak lekko schodzić. I teraz jak będziemy, mamy kreseczkę, czyli stworzyłyśmy sobie taką gałązkę.
Jestem ciekawa Waszych komentarzy na temat kroju z tego tygodnia. Zawsze mnie to bardzo stresuje, czy krój, który wybrałam, będzie się podobał. Jest to już szósta <laughs> edycja, więc pewnie wiecie, że wybór krojów staje się coraz trudniejszy. Zdecydowanie na początku było to łatwiejsze. Może przy literce F też sobie pomogę najpierw ołówkiem. Przybliżę tutaj widok kamery. O, może tak będzie lepiej. Na początek też możecie sobie po prostu szkicować tą literkę. Ona, pamiętajcie, teraz F powinna mieć taką szerokość jak E, żeby one były spójne. A najpierw sobie naszkicowałam taką standardową literkę, ale teraz mogę sobie od tego zrobić jakieś odstępstwa i trochę tutaj jakieś teraz poprawiam. Jak zawsze, no nie bądźcie dla ciebie, dla siebie zbyt surowe. Yy, polecam Wam no, kilkukrotnie te, każdą literkę trzeba naprawdę sobie przepracować. Musicie popróbować też, w których miejscach te listki najlepiej wyglądają, bo to, tak jak powiedziałam na samym początku, wcale nie jest powiedziane, że w tym momencie musi być ten listek. Ten krój, widziałam jego wariacje w internecie, także te li-, linie czasami były łączone, a czasami nie. Ja wolę je łączyć, więc tutaj powrócę sobie jeszcze do tych literek wcześniejszych. Ja wolę, gdy one są wszędzie tu połączone, ale jeśli Wy wolicie inną wersję, to jak najbardziej ją możecie używać. Teraz, żeby Was trochę nie zanudzić, więc ja może przyspieszę trochę filmik, albo przynajmniej może postaram się szybciej pisać. Więc literka G, to może napiszę ją pod C, bo ona jest bardzo, będzie podobna, czyli też musi być tak samo pękata. Górę robię sobie taką samą. Ta szerokość też powinna być taka sama. W krojach liter bardzo ważne jest to, żeby trzymać się tej spójności, że jeśli mamy krój e, całego tego alfabetu, tutaj prowadzę kreskę w dół, to takie elementy, te niektóre literki jak C na przykład powinny być bardzo podobne do literki G, żeby ten krój wy- wyglądał spójnie. Literka H, czyli kreseczka w dół, te takie mm, sama baza tych literek, to myślę, że Was tutaj nie zaskakuje, ona jest e, dość taka prosta. Najważniejsze będzie to, żeby te listki zrobić w odpowiednich miejscach, tak żeby one Ładnie się prezentowały. Schodzę z linią w dół. No i ja trochę, jak widzicie, znowu zaczęłam przyspieszać przez to, bo nie chcę, żeby te filmy były też bardzo długie, bo i tak będziecie spędzać czas na własnych ćwiczeniach, a nie przed telewizorem czy komórką oglądając filmik ze mną, więc chciałabym, żeby filmiki to były raczej taką inspiracją. A widzę, że już pewnie będzie długi, a jeszcze przecież obiecałam Wam trik, który chcę Wam pokazać jeszcze na koniec, więc część liter to może po prostu przyspieszę. Taka literka jak I, to żadna niespodzianka, że to musimy po prostu kreseczkę w dół i tą kreseczkę będziemy ubarwiać różnymi listkami. To ja teraz włączę przyspieszenie. A teraz spróbuję może użyć zielonego koloru i zobaczyć, jak te literki będą wyglądać w towarzystwie właśnie jakiegoś koloru, czyli rysuję kreseczkę i domalowuję listki. Teraz tak naprawdę sama nie wiem, chyba wolę jednak wersję bez tej gałązki, tylko od razu jak listek idzie bezpośrednio z literki. O, i może ta wersja nawet mi się bardziej um, podoba, może tak będę kontynuować, zobaczę. Chodzi właśnie o to, żebyście też e, kombinowały i patrzyły, co Wam się najbardziej e, podoba. Przechodzę do kolejnych e, literek. Jestem ciekawa, czy piszecie razem ze mną, czy jesteście, często się <laughs> zdarza tak, że dziewczyny oglądają gdzieś tam na słuchawkach w pracy, bo już nie mogą się doczekać, żeby zobaczyć, jaki będzie krój, a dopiero i wtedy niecierpliwie czekają na powrót do domu i, i wiem, że malują po powrocie do domu, więc jestem ciekawa, jak to z Wami dzisiaj jest, skąd oglądacie, może dajcie znać też w komentarzach, to jest <laughs> dla mnie zawsze oczywiście bardzo ciekawe.
Mówiłam też, że coraz trudniej mi znaleźć kroje, więc e, jeśli macie jakieś pomysły, to jak najbardziej mi podrzucajcie, to będziemy wtedy mogli je użyć w kolejnych edycjach, bo myślę, że dalej będę kontynuować to wyzwanie, bo sprawia mi ono ogromną przyjemność, ale też otrzymuję wiele pozytywnych informacji zwrotnych od Was, więc myślę, że ono cieszy się ogólnym dużym zainteresowaniem. No mi się podobają te literki z takim właśnie tymi listkami. Lecę dalej, czyli jesteśmy przy literce N. Znowu może przyspieszę trochę. Tutaj znowu R będę malować pod P, ze względu na to, że te dwie literki powinny być, mają wspólną bazę, więc to też, żebyście sobie zapamiętali, że później w wyrazie te literki powinny, więc tutaj jak to P zrobiłam tak trochę poniżej, no to R też powinnam zrobić takie yy, poniżej. Ciągnę. Myślę, że ten krój świetnie spisze się taki, do takich inicjałów na przykład do pisania. M, N, O, się trochę zgubiłam, P, R, A, S. S to jest zawsze literka, która e, dużo emocji wzbudza, więc jeśli chodzi o S, trochę sobie tutaj wszystkie sprzęty przesunę. E, dla ułatwienia taki trik Wam pokażę. Rysujemy sobie ołówkiem trójkąt, e, prostokąt w tych wymiarach, w których chcemy, żeby ta nasza literka była. I teraz rysuję sobie początek, może dalej ołówkiem. Zresztą dlaczego macie się męczyć? Rysuję tutaj początek literki, tutaj dół literki i teraz chcę wpisać tą moją S. Dotykam jak najbardziej tych wszystkich tutaj boków. I jak najbardziej próbuję ją wpisać w ten mój kształt. I teraz pokażę Wam to długopisem, cienkopisem w moim przypadku. Rysuję kreseczkę, teraz jak najbardziej wpisuję i wyszło mi S. Tak właśnie można sobie radzić z tą literką. Przestało mi nagrywać przez jakiś czas, a ja nie zauważyłam, to to, co straciliście, to śmiałam się, że Was zachęcałam do tego, żeby się nie spieszyć i używać ołówka i linijki. Sama zaczęłam się spieszyć, przestałam <laughs> używać ołówka i linijki. To od razu widać też po tych literkach. One najlepszy efekt mają, gdy są takie bardzo eleganckie, więc jeśli o taki efekt Wam wchodzi, to warto naprawdę przysiąść i skupić się na tych liniach. Tutaj mówiłam, że W ma być takim odbiciem tego M, więc tutaj takie szpiczaste to W polecam Wam robić. U mnie takie wyszło trochę wąskie, można by było pomyśleć i spróbować, jakby wyglądało, jakby było szersze. Jeśli chodzi o Y, to zaczęłam mówić, że to jest taki kieliszek od Martini, więc ja taki tutaj maluję. No i zostanie nam Z, ono tak samo jak to S powinno być wpisywane w kształt, czyli jeśli yy, pamiętacie o tym naszym prostokącie i to w wielu krojach Z tak samo wygląda i S. Ono wtedy się nie przewraca na żadne strony, ja się zawsze śmieję. Yy, tu robimy przekątną tego prostokątu i wtedy ona się kończy i zaczyna w tym samym linii. Mam nadzieję, że rozumiecie, o co chodzi. No i teraz biorę właśnie ten e, mm, u mnie akurat brush pen z takim zakończeniem i będę robić sobie te e, listki. A jeszcze sprawdzę od razu, zanim może pokażę Wam ten trik, który chciałam Wam pokazać. To jest taki trik e, przy użyciu brush penu. Wiem, że nie wszyscy z Was je mają. Brush peny to są te e, takie pisaki z taką elastyczną końcówką, że jak się idzie w górę, to można robić, ten jest takim starszym, więc on jest ale cieńsze, a w dół grubsze kreski. E, I teraz to, co chciałam Wam pokazać, że takie brush peny, jak się je e, tak e, naciska na papier, to one zostawiają taką łezkę. I ta łezka, ona jest zazwyczaj tego samego kształtu, koloru i patrzcie, jak szybko takim brush penem można tutaj jakieś ciekawe, one mogą być jakieś tam narożniki, w różne kształty układać. I teraz możemy sobie przetestować, czy nasze literki też nie mogłyby e, fajnie wyglądać. Ja tu mam kiepską kartkę do tego brush penu. Sądzę, że tutaj ona jest za cienka i może mi to nie wyjść. Ale możecie sobie przetestować, jak u Was by to wyglądało, bo na pewno to malowanie listków może być problematyczne dla niektórych i może ten sposób z brush penem e, będzie fajnym dla Was tutaj alternatywą. Jeszcze na koniec, na szybko, czyli ja sobie tu wybieram jakiś fragment tych literek i dodaję im właśnie te brush penowe e, u mnie łezki. Sprawdzę jeszcze, jak one się prezentują przy użyciu innych brush penów. Tutaj mam na przykład brush marker Pro. Zaraz sprawdzimy, czy one też tak fajnie wychodzą. On jest taki zawsze mocno napigmentowany. Na tamtym papierze to będzie słabo widać, bo będą za mocne po prostu te łezki. On będzie nam roz, Makał papier, nawet tutaj już widać, że ten papier e, rozmaka. To nie jest nic złego z Wami, po prostu papier jest niewystarczająco gruby do tych brush penów. Jeszcze mam jeden, tym razem to jest Ecoline Brush Pen. Zobaczmy, jak te listki będą tutaj wyglądać. O, to jest znowu taki jaśniutki kolor. No z tym papierem powiem Wam, że te listki wyglądają w ogóle najfajniej. Hmm, zobaczymy, czy na takiej zwykłej kartce papieru, jak tutaj mam. No to jest... A! Zapomniałam Wam powiedzieć, że to są takie markery bardzo duże, więc tutaj te listki to one wyszły nam takie ogromne. No nie, nad tym muszę jeszcze popracować, to mi się wcale nie podoba. E, chyba <laughs> najbardziej jednak z tych wszystkich wersji te pierwotne e, listki e, najbardziej mi się podobały. Tutaj muszę się tylko zastanowić, bo może czasami jednak wykończenie na przykład brush penem byłoby le-, by lepsze, czyli bo może ten cienkopis, bo tak nie do końca jestem zadowolona z kształtu tych listków, które tam osiągałam. A ja, podobnie jak i Wy, mam teraz najbliższy tydzień na ćwiczenie tych liter. Zanim jeszcze może zakończymy, jedna jeszcze rzecz, którą chciałabym Wam e, pokazać. Dla tych osób, które już któryś raz biorą udział w wyzwaniu cztery kroje w cztery tygodnie, to nie będzie żadna nowość. E, ja często muszę chyba tą lampkę może... Hmm, to okazało się, że to nie ta lampka się topie. To może tą lampkę. O, ekstra. E, to jest ta e, strona, jak widzicie u góry dafont kropka com. Na niej znajdziecie bardzo dużo krojów. Tutaj jak wpiszecie w wyszukiwarkę nazwę, jeśli ją znacie oczywiście, w tym przypadku to jest Green Nature, to tu jest taki krój, który jeśli ten e, taki, który ja pokazywałam Wam, by tak nie pasował, no to tutaj wpisując w tym Dafont będziecie mieć całe te kroje. Tutaj byście chcieli sobie zrobić przerwę w trakcie nagrania, to pokażę Wam, o, możecie zastopować teraz i ćwiczyć też te literki. Oczywiście ja dam linki do, do tego kroju, ale też chciałabym, żebyście same umiały go znaleźć, czyli po prostu Green Nature tak się na, nazywa. To, co jest jeszcze tutaj fajne, że tutaj możemy sobie wpisać słowo, które chcemy, żeby było przedstawione w tym właśnie kroju. Dajemy submit i teraz już wiemy, jak słowo wakacje wygląda właśnie w tym kroju. Tą funkcjonalność bardzo lubię tej strony, więc bardzo Wam polecam. Było dość długo. Oczywiście wzorniki pojawią się jeszcze w, w komentarzach. Powodzenia w trakcie tego tygodnia i czekam na Wasze inspiracje z pracami. Cześć, cześć!